Jest jedno pytanie, na które część z Was mogła szukać odpowiedzi. Jest też jedna funkcja z pozoru niedostępna, którą być może kiedyś chcieliście pełnić. Nie ma więc co czekać, oto krótki poradnik, jak zostać papieżem. Też może na sam start materiału <clears throat> warto zaznaczyć, że podobny materiał, który w ogóle zainspirował mnie do powstania tego materiału, był na kanale CGP Grey o tym właśnie, jak zostać papieżem. Więc zachęcam bardzo Was gorąco, tutaj powinien być link w karcie, możecie sobie zobaczyć jeszcze sami. I bardzo dziękuję, że on ten materiał przygotował, bo dzięki temu ja dostałem fajnego kopa do stworzenia tego scenariusza. Zacznijmy od wymagań, jak w każdej dobrej pracy. Najpierw musicie być katolikiem. No, co jest tutaj w miarę oczywiste. Po drugie, musicie być mężczyzną. Dlaczego mężczyzną? No, w kościele katolickim mamy bardzo silny wyznacznik płci męskiej. A przynajmniej w kościele rzymskokatolickim, bo i w różnych kościołach protestanckich takiego wyznacznika nie ma. Kobiety pełnią różne funkcje, no ale też z drugiej strony w kościołach innych protestanckich nie ma też znowu papieża. Zatem wszystko wydaje się nam łatwe. Każdy przecież mężczyzna, który przyjął wiarę katolicką, mógłby zostać papieżem. Jednakże ostatni raz, kiedy Kościół zdecydował się na taki wybór, odbył się nigdy. Zazwyczaj wybierana osoba była z grona kardynałów. Dlatego musimy dopisać ten jeden wymóg. A spełnienie go staje się już dużo bardziej skomplikowane. Po pierwsze, musimy zostać księdzem. No a to samo w sobie jest nawet nie tyle co bardzo trudnym procesem, co przede wszystkim czasochłonnym. Nie jest tak, że możemy złożyć aplikację online przez jakąś aplikację i liczyć na to, że ktoś nas wybierze. Tutaj w przypadku księdza musimy ukończyć seminarium duchowne, a następnie przystąpić do święceń kapłańskich. Podczas dosyć długich studiów przejdziemy przez kursy teologii, zarządzania, historii, a nawet emisji głosu. Co zabawne, bo mi by się chyba przydało, bo często zwracacie uwagę na to w komentarzach. Słowem, wszystkie umiejętności, które mogłyby się przydać pracującemu księdzu. No i do tego jeszcze musicie być gotowi na celibat i nie być żonaci. Więc jeśli przejdziemy już ten cały czasochłonny proces seminarium, święceń kapłańskich, wówczas być może zaczniemy pracę na parafii, albo dostaniemy własną parafię, bądź też zaczniemy pracować na jakimś innym odcinku, który wskaże nam Kościół. Ale to tylko początek drogi, żeby zostać papieżem, bo naszym następnym krokiem, jeżeli chcemy zostać papieżem, jest stać się tym, kto powołał nas do roli kapłaństwa. Musimy zostać biskupem. I tu schody stają się dużo bardziej strome. Dlaczego? Bo też liczba biskupów jest ograniczona. Na około 400 tysięcy kapłanów przypada około 5 tysięcy biskupów. Tu też pozwolę sobie na duże uproszczenie, bo też biskupowie co do zasady dostają katedry, choć nie zawsze, można powiedzieć biskupstwa, które po prostu zarządzają kilkoma bądź kilkunastoma parafiami. I tu, żeby zostać biskupem, Musimy poczekać albo do jego emerytury w wieku 75 lat, bądź też na jego śmierć. I nawet wówczas nie jest to tak, że możemy po prostu wyjść przed szereg i powiedzieć, ja chcę zostać biskupem. Bo też biskupi wybierani są z istniejącej, aktualizowanej co 3 lata listy potencjalnych kandydatów. Co się na tej liście znajduje? No właśnie, nazwiska osób, które inni biskupi uważają za osoby godne do pełnienia tej samej funkcji. Już samo bycie na tej liście niesie ze sobą dodatkowe wymagania. Jakie? Po pierwsze, wiek 35 lat minimum oraz co najmniej 5 lat już kapłaństwa. Ponadto musimy posiadać doktorat z teologii bądź też nauk pokrewnych. Kiedy więc pojawi się wakat na stanowisko biskupa, lista zostaje aktualizowana i trafia ona do nuncjusza apostolskiego. Kim on jest? Jest on takim ambasadorem Watykanu na poszczególne kraje. On z tej listy wybiera 3 kandydatów i zaczyna proces rekrutacji. Podczas tego procesu prowadzi on bardzo, bardzo dokładny wywiad, przeprowadzając rozmowy, sprawdzając jego dotychczasową karierę i wiele, wiele innych rzeczy, żeby wybrać jednego i ową opinię, kandydaturę wysłać do Watykanu. Owa rekomendacja od nuncjusza trafia do Watykanu, do Rady Biskupów. Ta po raz kolejny sprawdza jego opinię i cały czas ma prawo, ażeby odrzucić ową kandydaturę, co oczywiście uruchamia proces rekrutacji na nowo. Kolejnym i już ostatnim krokiem jest przedstawienie owej kandydatury papieżowi. I on, podobnie jak Rada Biskupów, ma możliwość po prostu odrzucenia kandydatury, rozpoczynając proces na nowo. Więc ciężko się dziwić, że często proces rekrutacji na biskupa trwa tygodnie, miesiące, a nawet niejednokrotnie lata. A jeśli mowa o wiedzy i doświadczeniu, mój dobry przyjaciel Tomek Działowy opublikował, napisał swoją książkę. Premiera ona miała miejsce wczoraj, Zdolny do wszystkiego. I zabawne, bo również w tej książce przytacza argument, jak zostać papieżem. Oczywiście jest to jeden z wielu rzeczy, których tam opisuję. Moi drodzy, zapraszam Was bardzo gorąco na gimper.altenberg.pl, bo jeszcze można książkę zamówić. Więc co, Tomku, pięknie tu wyglądasz na zdjęciu. Zobaczcie, jaka ładna głowa. Prawie jak jego, jak żywy. Tak jest. Zatem wracamy już po całym procesie rekrutacji na biskupa. Jeżeli wszystko poszło pomyślnie, to się nim stajemy. Zatem pozostał nam już tylko przedostatni krok, czyli pozostanie kardynałem. I tutaj wbrew obiegowej opinii, to nie jest do końca tak, że kardynałowie są szefami biskupów. To też są biskupi, którzy mają po prostu dodatkowe obowiązki, w tym na przykład wybór papieża. I tu jedyną drogą, aby stać się kardynałem, jest bezpośrednie powołanie od papieża. Tu sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana, bo jak mówiłem, że biskupów jest około 5000, to kardynałów jest 200. Zatem nasze szanse są jeszcze mniejsze. Trudno jest jednoznacznie wskazać, jakie warunki stoją za tym, aby stać się kardynałem. Jest to pewien zlepek doświadczenia, naszej wiedzy oraz prywatnej opinii obecnie urzędującego papieża. Bo też papież nie musi nikomu tłumaczyć się ze swojej decyzji. Na kardynała może powołać dowolnego biskupa służącego jakikolwiek czas. Dla przykładu Jan XII, pomijając cały proces rekrutacyjny, powołał na biskupa dziesięciolatka i był również bardzo bliski powołania na kardynałów osoby w podobnym wieku, jednakże tu został on powstrzymany przez własny dwór. Zatem przed nami ostatni krok. Zostać papieżem. Jesteśmy już wszakże kardynałem. No i żeby to nastąpiło, musimy poczekać na śmierć papieża. Oczywiście możemy liczyć również na abdykację, tak jak było w przypadku Benedykta XVI, jednakże jest to około tylko 3% wszystkich przypadków, więc szansa jest relatywnie mała. I tu niezależnie od tego, czy przyczyną była śmierć, czy też abdykacja, kardynałowie zmierzają do Watykanu, tam zamykają się w jednej z sal i rozpoczynają głosowanie. Takie głosowanie ma swoją nazwę, czyli konklawę. Podczas owego głosowania wszyscy kardynałowie są odcięci od świata zewnętrznego, tak aby podejmować decyzje w ciszy i spokoju. Jeśli chodzi o formę tych wyborów, nigdy one nie są takie same, bo też każdy papież przed swoją śmiercią pozostawia instrukcje dotyczące wyboru jego następcy, jaki ma on być, bądź w jaki sposób ma on zostać wybrany. Jednak pomimo owych instrukcji i tak powstał schemat, który przez lata utarł się jako ten najbardziej popularny. 4 razy w ciągu dnia kardynałowie udają się do kaplicy sykstyńskiej, aby oddać tam swój głos. Aby wygrać, kandydat musi zdobyć 2/3 głosów. I to nie byle jakich głosów, bo kardynałowie nie głosują przez systemy zdalne albo elektroniczne głosowanie. Kardynał spisuje imię osoby, która według niego jest godna, aby zostać papieżem, następnie recytuje długą formułę, modlitwę i wrzuca głos do urny. Następnie wszystkie głosy są sczytywane, liczone, a potem palone. Stąd też bardzo często przy wyborach papieża widzimy w transmisjach telewizyjnych ten komin, który pokazuje dym. Jako że sam wybór i jego sposób nie sprzyja pośpiechowi, wybory trwają często od 2 tygodni aż do nawet kilku lat, jak to miało miejsce w historii. Odbywają się one również bardzo często zakulisowo. To też wielu kardynałów prowadzi rozmowy, istnieją różne stronnictwa na rzecz tego lub innego kandydata. Kardynałowie głosują 4 razy dziennie, 6 dni w tygodniu, z jednym dniem przerwy na modlitwę. Zatem nasze szanse na zostanie nie są aż takie duże. Musimy liczyć przede wszystkim na naszą rozpoznawalność, no oraz, tak jak wcześniej wspominałem, relacje z innymi kardynałami. No ale jeśli się nam uda, pozostaje przed nami jeszcze jeden wybór. I tutaj nie ma stricte zasad, jak powinien nazywać się papież. Tradycją jest wybór imienia jednego z poprzedników. Jednak patrząc po ostatnim wyborze obecnie urzędującego papieża Franciszka, tradycja nie jest rzeczą, która stoi ścianą i nie możemy jej przejść. Zatem jeśli już wygramy ostatnie głosowanie, Palone są wszystkie głosy do czysta, następnie dym zmienia kolor na biały, oznajmiając tym samym światu, że został wybrany nowy papież. Habemus Papa. Zatem prosta receptura, jak zostać papieżem. Musimy być mężczyzną, katolikiem, przejść przez seminarium, wygrać konkurs na biskupa, następnie zostać powołany na kardynała, wśród kardynałów zostać wybrany na papieża i tak zostajemy papieżem. Nic prostszego. A co może papież? No, to materiał na inny odcinek. A ja Wam w tym momencie już bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz na dole. Zapraszam również do linku do książki Tomka oraz na mój kolejny materiał. Cześć!